Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki i dzisiaj nagrywam Red Dead Redemption dwa. Łapka w górę, subskrypcja oczywiście, standardzik. Muszę wam powiedzieć tak, że chwilę pograłem sobie poza nagrywkami, tylko po to, żeby sobie honor zdobyć, tak for fun. Bo mówię, pewnie to was zanudza trochę, jak sobie tak w, w gierce chodzę i witam wszystkich. Także honor wygląda aktualnie tak. Moje finanse i pieniądze trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem. Także jest dobrze. Musiałem trochę, musiałem trochę potem przywitywać się z innymi, witać się i tak dalej. Także myślałem, że was to zanudzi. Patrzcie, w ogóle jakie dźwięki są odgłosu tej uliczki. W ogóle takiego misklika przed chwilą walnąłem, nie? Znaczy może nie misklika, ale taki fake. Odpaliłem nagrywanie, nie? Minęło tam z trzy minuty, cztery minuty. I co? I moje przywitanie wyglądało tak, że nie mówiłem do mikrofonu. Także możecie zostawić łapkę w górę za to. Także zaczynam od nowa, więc
There you are.
misja wygląda, a nie mogę już wam pokazać, ale musimy pomówić z Johnem i Dutchem i udać się do
Boys ready? What else do you know about this guy?
Not much, just he's some sick little greasy-haired European, clearly got power and money.
tego typa, co porwał Jackiego. Tak w skrócie mówiąc.
Now, listen.
Pamiętajcie, najważniejsze jest odbiór widza, dlatego subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie.
If we go in there and start shooting up the place, boy's gonna get shot, that I guarantee.
Im więcej wam, was jest, tym lepiej dla mnie i dla was,
Fella like this, gonna have a lot of protection.
Ain't no one gonna get shot, Arthur, so everyone just relax.
bo dzięki temu będę mógł nagrywać lepsze filmy w lepszej jakości.
Trust me. This the place?
Dlatego już jest cztery K
<clears throat> Must be.
You okay, John?
i super jakość na nagrywkach.
I guess.
Trochę potrasowania, wiadomo. Do tego jeszcze w innych seriach, jeśli oczywiście będziecie chcieli jakąś inną grę, to jedzie montaż.
Excuse me, sir. We have an appointment to see Mister Bronte. Who are you?
Bo na tej grze zbytnio nie chcę montować, bo chcę dawać siebie w sto procent.
You get your boss down here and now so we can talk about this like gentlemen.
Także dlatego ta seria jest bez montażu praktycznie i leci spontaniczność.
Go on now, boy.
Jak ta gra pokazuje wszystko.
Is that the special Dutch charm I heard so much about?
Relax.
Także mam nadzieję, że wam ten montaż w ogóle nie przeszkadza.
I got this.
Dzieje się i tak tyle, co ma się dziać w tym odcinku. Misja, koniec odcinka, misja i tak dalej. Czasami dwie misje, czasami trzeba
Don't worry, boys. We come in peace. We just need to straighten a couple of things out with your boss.
więcej tutaj rzeczy zrobić. My jesteśmy bezpieczni, drodzy Państwo, my tutaj sprawić kłopotów nie chcemy wcale nie. No zobaczmy, co, jak to się potoczy.
Dentro.
O, jest. To jest on? Chyba tak.
Chi sono sti buffoni?
Jedynym pajacem to ty jesteś.
Qui è picciotto.
Coi soldi?
Why do you take his son?
Ta, pieniądze ci jeszcze dam. Strzelę ci w łeb ewentualnie.
Excuse me.
I said, why did you take his son? We ain't got no problems with you, sir. Nor you with us. But if you want to start one, there's gonna be a lot of folks dead in this room before it's done.
No i co myślicie, że macie szansę z nami?
So, you walk into my city, stinking of shit and looking like this, and you come into my house before you have a bath and you tell me how to act? You ask me to show compassion. Have I not shown you almost infinite compassion already by simply allowing you to breathe in my presence?
Indeed you have. Now,
Wyrozumiałości.
we are simple country folk. All we have is each other. And you have gone and you have took his son over some dispute with some inbred ex-slavers. It ain't got nothing to do with any one of us.
You had nothing to do with destroying the liquor business!
We was innocent bystanders. And that which we weren't innocent of, well, we, we most surely were ignorant of.
You, you, you twist words, you lie shamelessly. You think you are better than everyone else.
Dalej, John.
Ti adoro. <laughs> Date da bere sti uomini. <laughs> Angelo Bronte.
On, on jest chory na łeb?
Dutch van der Linde, uh, Arthur Morgan,
Arthur, <laughs> the pleasure is mine.
John Marston.
Odklejony jakiś chłop to jest.
All mine, please. <laughs>
A już chciałem do niego strzelać.
Uh, so, uh, can my friend have his son?
Of course, of course. <laughs> But uh, should I be out of pocket over a misunderstanding?
Ale...
Of course I know you would not want that, huh?
Uh, No.
No, no, no. So, how about this? You perform a simple job for me, and you get your son back.
What is it?
A couple of people have taken to grave robbing in this cemetery.
Well, that is a fine place for it, the best.
<laughs> I love this guy. I love you. <laughs> See, they've taken not only to desecrating the dead, but they've done so without paying a tribute to the living. Thing is, they see my men, of course they run a mile. So maybe you two head off, huh? And you, Mister Van der Linde, you tell me more about my manners. <laughs>
No dobra. Niech tam mu będzie.
Salute.
Salute.
Miejmy nadzieję, że on faktycznie zrobi tak, jak mówi. Ale pięknie!
Przyznam wam, Saint Denis jeszcze nie byłem w nocy.
Grave robbers? You think he's taking us for a fool?
Chyba. Nie, nie, nie pamiętam.
No idea. What choice do we have?
Ale pięknie to wygląda.
None, I guess. This is idiotic.
Jaka jakość w ogóle.
You know where the cemetery is?
I think so. Pretty sure I rode by it earlier.
Pisiu.
It's real impressive.
You know, you did good, holding your tongue in there.
Do you trust one word that comes out of that bastard's mouth? We don't even know where Jack is.
Ale ładne to miasto jest.
Listen, we found Bronte. We got in there. Dutch is with him now. All things considered, it could have gone a lot worse.
That poor kid. I ain't been a good father to him. I hope
Raczej nie, on by nic mu nie zrobił.
he's okay.
On jest jakimś kretynem w ogóle, co nie wie, o co chodzi chyba.
He'll be fine. I figure the Braithwaites were going to hold Jack ransom for all the money we cost him.
Pisiu.
They must have sent him here so we couldn't get to him. But Bronte knows by now there's no Braithwaites left to pay him.
Widzicie, Sisia tutaj siedzi.
Jack ain't much use to him anymore. Let's just get this done. Let Dutch handle the rest.
Whoa!
Co wjeżdżasz we mnie? Aha, tu mam przywiązać.
I just hope you're right. Okay. I think this is it. Keep it down. Let's hitch the horses up ahead.
No i więź z koniem też jest większa. I honor też, więc jest dobrze. Rozumiem, że to tutaj. Czy gdzie? Prowadź, John, w takim razie. Zobaczmy, co, czy to będzie trudna misja, czy...
This way.
Ej, czekaj, a mogę sobie wziąć broń, John? Taką lepszą chociaż, co? Ja tu mam jedną amunicję, nie wiem, ostatnio robiłem takie zapasy. To i co? I dubeltówka. No i proszę mi ich nie zabierać.
Are we doing this?
No już idę, idę. Nie wiem, czy tu będzie walka jakakolwiek, czy bezpiecznie tu będzie. Zobaczymy, co tu się wydarzy w ogóle.
Come on. Let's just get this over with.
Come on.
Let's find him and get the hell out of here.
Cmentarz.
I'm gonna check over here.
Szukaj cmentarz, aby znaleźć rabusiów. Okej.
Keep it down. Don't want him to bolt on us.
Ja może się będę skradał. I pies szczeka. O, coś słyszę.
Wait, what was that?
Piesek.
Hey, hey, psst.
Hey there, boy.
Pies na cmentarzu? Co ty tu robisz?
Let's keep looking.
Póki co nic takiego nie widzę. O, jakieś odgłosy kolejne.
You hear something?
Wait.
Idę sprawdzić. Pytanie...
Oh, I'm sorry.
O, jest ktoś.
Uh, I had a bit to drink. A friend died.
Przykro mi.
They can hear us, you know. They're still with us.
You should get yourself home.
Hmm. Think I see something.
Co widzisz? A ja właśnie nie mogę nic tutaj znaleźć ciekawego. Nawet napisów żadnych na cmentarzu. O, kolejne coś. O! Jakby ktoś oddał strzał.
Get in cover, and we'll bust the door in.
O, tu mogą być, faktycznie. To chyba to.
You boys found my pappy's watch it!
O, jest. No już. Już się dzieje.
Damn it!
Um,
Pamiętajcie, spokój na cmentarzu zawsze zalecany.
Three, four, hard to tell.
you should have paid Mister Bronte. Careful, they're leading us out in the open.
Can't see worth a damn.
Czekajcie. Oko sobie przywrócimy i będzie dobrze.
For it.
Jeszcze raz. I teraz będzie git.
Reckon this is gonna wake a few people up.
No doubt.
Tu ktoś jest. Giń, jeden.
Got one left.
Hardly see what I'm shooting at.
It moves, blast it.
Gdzie on jest?
Nice shooting, Arthur.
Zginął.
I think that's all of them.
Dzięki, John.
All right. Now let's find their stash. Gotta be around here someplace.
Okay, but we'll need to be quick.
We can't go back to Bronte empty-handed. Let's have a look where they first shot at us from.
Dobra, a skąd mam wiedzieć, gdzie jest ta skrytka?
Robbing grave robbers, we've hit the big time.
O, zaznaczyło mi chociaż tyle. Gdzie to może być?
Let's look around where they jumped us.
Think there might be something in here.
Aha, tutaj.
Got it.
Good. Now let's get out of here.
Oj nie, słyszałem dzwonki.
Damn, the law's here.
Chyba policja.
Come on, let's see if that gate's open.
Znaczy szeryfowie, co ja gadam.
It's locked. We'll have to go back the way we came.
Damn it!
No jeszcze strzelanina z nimi.
Let's go around the side.
Dobra, idę bokiem faktycznie. Bo ja pierdzielę, ale bym się złapał teraz. To ten patrzy tyłem czy przodem? Bo się zbagowało przed chwilą. Miejmy nadzieję, że tutaj przejdziemy. Tutaj trzeba na spokojnie to zrobić, bo zaraz mnie mogą dorwać, wiecie? Nie chcę też zginąć i umrzeć bez sensu. Okej. Tędy nie wiem, czy wyjdziemy. Ale tutaj chyba jest gdzieś wyjście. Tutaj? O, może tu wyjdę. Też nie, ja pierdzielę. To którędy? Oj, ciężko. O tu? Tu chyba wchodziliśmy. No co jest? Zamknęli wszystkie wyjścia, czy co? Aha, mam podążać za Johnem. Szybko mi mówicie, grą. Ale fejka zrobiłem teraz. Ja muszę za nim podążać, to... Straciłem niepotrzebnie czas, o tyle powiem. Mogę go załatwić? Nie, nie mogę. I tu też nie przejdę. Ciekawe. Ja bym go zaszedł do tyłu i zabiłbym go.
I found the body!
John, prowadź!
Looks fresh, still bleeding. Must just been killed. They're still here!
Okej, czyli muszę podążać faktycznie.
Stick with me.
Myślałem, że mogę iść samemu, wiecie? I mam odnaleźć miejsce i wtedy wyjdziemy razem. Bo on pójdzie za nami, ale niech będzie.
Ale misja w ogóle, ty po cmentarzu chodzić, zabijać. Bo tu jest zamknięte. Bo sprawdzałem. Ciekawe, czy John nas doprowadzi do wyjścia. Do którego zadziała oczywiście.
Me too. Why don't you go left? I'll keep going straight, all right?
Okej. Prowadź, John. Bo nam się trochę śpieszy, bo chcemy twoje dziecko, nie?
Come on, quick.
No i klasa.
Let's get back to Dutch.
To mnie się podoba.
All right, boy.
Ale ładnie jest oświetlony ten teren. Nie wiem, czy jest osoba, która jest w stanie skomentować źle tą grę. Czy jest w ogóle ktoś taki, co ta gra mu się, nie wiem, nie podoba, albo uważa, że grafika jest jakaś słaba w tej grze. Dla mnie to jest po prostu niepojęte. Nie widziałem lepszej grafiki w żadnej innej grze. Póki co fabuła też mi się strasznie podoba. Nie wiem, czy w jakiejkolwiek yy, grze mieliśmy taką dobrą fabułę.
All right.
Ej, otwieraj.
Come on, Arthur.
Well, you took your time.
Jack!
Where's your host?
Jest i Jack.
I said you took your time.
Pięknie.
Am I glad to see you.
Let's get going. What a fine man.
Pięknie.
Hey, friend, thank Mister Bronte for everything.
Let me look at you. You all right?
Yeah, I'm fine.
No i misja wykonana. Pięknie.
You know, Arthur, Mister Bronte has invited us to a garden party at the mayor's house. <laughs> And us, just simple country boys. Let's go! We have a new camp set up, Jack. You're gonna love it.
Dobra widzowie, w tym odcinku byłoby to na tyle. Łapka w górę, subskrypcja tam na dole i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, na razie, cześć.